Drodzy widzowie, w tym filmie przedstawię wam moją hipotezę dotyczącą ostatniej wymiany ciosów pomiędzy Ukrainą a Rosją za pomocą tej bardziej zaawansowanej broni dalszego zasięgu. Na początku również bardzo się oburzyłem zachowaniem Joe Bidena kilka tygodni przed odejściem, czyli zezwoleniem Ukraińcom na używanie zachodnich rakiet dalekiego zasięgu przeciwko Rosji. Jako wątek poboczny dodam, że w niemieckim rządzie zrobiło się dosyć głośno, dlatego że kanclerz Olaf Scholz nie chce Ukraińcom udostępniać ich pocisków manewrujących typu Taurus. Jeżeli chodzi o charakterystykę i możliwości, są one bardzo podobne do francuskich Skalpów i brytyjskich Storm Shadow. Ich zasięg to również około pięciuset kilometrów. W użyciu są również amerykańskie HIMARSy z zasięgiem około trzystu kilometrów, dodam. Za chwilę puszczę wam kilka minut od znanego wam już Floriana Homa, który mówi nawet o puczu wojskowym przeciwko kanclerzowi Scholzowi w niemieckim rządzie. Ale to za chwilę. Florian Hom, pamiętacie, ten były miliarder, znany wam już może z dwóch, trzech filmów na moim kanale, między innymi dosyć popularnego coś tam dziewięćdziesiąt dni. Drodzy widzowie, z okazji ćwierć miliona subskrybentów dzisiaj będzie coś, czego jeszcze na kanale BaldTV nie było, a mianowicie powtórka w powtórce. Okazuje się, że wracam do tego pana regularnie co dwa lata. Zapraszam. Pan były miliarder Florian Hom gościł już u mnie na kanale w połowie marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pamiętamy, że było to krótko po wkroczeniu Rosjan na Ukrainę. Pana Floriana Homa już wam kiedyś raz przedstawiałem, o tu. Na koniec jeszcze jedna ciekawostka od innego ciekawego Niemca. Florian Hom to były niemiecki biznesmen i bankier inwestycyjny. Absolute Capital Management, fundusz hedgingowy zarządzany przez Homa, osiągnął kiedyś wolumen trzech miliardów dolarów, ale upadł w dwa tysiące siódmym roku. Mówi się, że inwestorzy stracili dwieście milionów dolarów. Odsiedział on dwa lata we włoskim więzieniu, po czym nadaje teraz regularnie na YouTube, analizując sytuację na rynkach, świecie i tak dalej. Regularnie zaglądam do jego filmików, jednak rzadko było tam coś tak konkretnego i ważnego, aby wam to przekazać. Do teraz. Witaj, Witaj na BaldTV. Posłuchajcie.
Noch neunzig Tage bis zum Dritten Weltkrieg.
dziewięćdziesiąt dni do trzeciej wojny światowej? Oszaleliśmy?
Are we crazy? Akut und steigende Kriegsgefahr, gesellschaftliche, menschliche und wirtschaftliche Konsequenzen, die es in sich haben.
Ostre i rosnące ryzyko wojny. Poważne konsekwencje społeczne, ludzkie i gospodarcze.
Unser sehr akkurates Kriegsmodell.
Nasz bardzo dokładny model wojenny. Wrzucił krótki, siedmiominutowy filmik, strasznie chaotycznie nagrany, ale rzuca ciekawymi konkretami. Spisanie tego, co mówi po niemiecku, było już horrorem, bo gościu zmienia i przeplata wątki jeszcze gorzej niż ja. Więc wrzucę wam zaraz takie tłumaczenie na żywo tego, co mówi. Ale najpierw przemówienie Trumpa, które znalazłem wczoraj na kanale Times of India. To bardzo dziwny kanał, gdyż leci tam równolegle, nie wiem, kilkadziesiąt streamów na żywo. No i ten, który tu zobaczycie, leci od dziewiętnastego listopada chyba, ale permanentnie się zmienia. Nagrałem z niego trzyminutowe przemówienie Trumpa, które leciało w Wczoraj to było chyba, leciało w kółko. Nie potrafię więc powiedzieć na razie, skąd to przemówienie i z kiedy, ale przetłumaczyłem je za pomocą A I, poprawiłem sporo ręcznie, żeby nie było takie beznadziejne jak zwykle. No wyszło w miarę okej. Posłuchajcie, a później wam powiem, do jakiej optymistyczno-pesymistycznej konkluzji doszedłem po wysłuchaniu.
Za rządów Joe Bidena świat stał się znacznie bardziej niebezpieczny, a największym zagrożeniem są śmiercionośne pociski nuklearne i hipersoniczne. A hipersoniczne pociski poruszają się z wielokrotnie większą prędkością niż dźwięk, sześć razy szybciej niż obecne pociski. Uzbrojone w broń jądrową mogłyby zniszczyć całe miasta, a nawet kraje w ciągu kilku minut. Nie możemy do tego dopuścić. Jeśli spojrzysz teraz, słowo nuklearny jest wspominane cały czas. To jest słowo, którego nie wolno używać. Nigdy nie było używane podczas administracji Trumpa. Ale teraz inne kraje używają tego słowa przeciwko nam, ponieważ nie mają szacunku dla naszego przywództwa. Trzecia wojna światowa byłaby katastrofą bez precedensu. W porównaniu do niej pierwsza i druga wojna światowa wyglądałyby jak drobne potyczki. Najlepszym sposobem na zapewnienie, że taki konflikt nigdy nie nastąpi, jest przygotowanie się do niego z niezrównaną technologią i niespotykaną siłą. W tym celu, kiedy będę naczelnym dowódcą, zrobimy to, co już robiliśmy. Odnowimy całe nasze wojsko. Ponownie będę współpracować z Kongresem i naszymi wspaniałymi liderami wojskowymi. Nie tymi, których widzicie w telewizji. Ich nie uważam za liderów, ale będziemy współpracować, aby zbudować nowoczesną tarczę obrony przeciwrakietowej nowej generacji. Tak jak Izrael jest teraz chroniony przez żelazną kopułę, marzenie kiedyś uznawane za niemożliwe. Ameryka musi mieć nieprzenikalną kopułę, aby chronić naszych ludzi. Współpracowaliśmy już z Izraelem, aby opracować taką kopułę. Polegali na nas, nie tylko oni, polegali na nas. Mamy technologię, która jest niezrównana, ale nasi wcześniejsi przywódcy w rzeczywistości nie chcieli jej użyć. Odbuduję naszą armię na poziomie, o którym nikt nie myślał, że jest możliwy. Ale teraz musimy zrobić kolejny krok. Musimy być w stanie bronić naszej ojczyzny, naszych sojuszników i naszych zasobów wojskowych na całym świecie przed zagrożeniem ze strony pocisków hipersonicznych, niezależnie od miejsca ich wystrzelenia. Nasi przeciwnicy muszą zrozumieć, że to oni, a nie Stany Zjednoczone, zostaną całkowicie zniszczeni, jeśli kiedykolwiek odważą się wystrzelić rakiety przeciwko naszej ojczyźnie. Siły kosmiczne, które zostały zainaugurowane pod moim przywództwem, będą odgrywać bardzo istotną rolę. To było bardzo ważne, co zrobiliśmy. Demokraci walczyli z nami na każdym kroku, ale udało nam się to wprowadzić. Pierwszy raz od siedemdziesięciu dziewięciu lat nowa siła. Tak jak odbudowałem nasze wojsko, szczególnie nasze zdolności nuklearne, zbuduję tarczę, aby bronić Amerykę przed atakiem rakietowym. Będziemy mieli pokój dzięki potędze. Już raz to mieliśmy.
Nie mieliśmy wojen podczas administracji Trumpa. Nie mieliśmy wojen, pamiętajcie o tym, ponieważ wtedy byliśmy silni. Druga strona to wiedziała i nie chciała z nami igrać. Nie lecieli sobie w kulki. Bardzo wam dziękuję i do zoo, widzowie Balda.
Dobra, to na tyle Trumpa. Moja optymistyczna konkluzja więc jest taka, że jest to znowu wszystko show dla plebsu i znowu chodzi tylko o hajs. Jako że Ernst Wolf ładuje obecnie po kilka treści dziennie, znalazłem też jedną, która wspiera moją konkluzję, ale o tym pod koniec. Uważam więc, że z przemówienia Trumpa wynika, że chodzi po prostu o nastraszenie Amerykanów, aby chętniej zgodzili się na wydawanie pieniędzy na nowe zbrojenia, czyli budowę jakiejś tarczy na wzór tego małego państwa, o którym wspominał. Zdjęcia z rosyjskiego odwetu w mojej opinii nie pokazują ataku pocisków manewrujących, a rzeczywiście przypominają uderzenie jakby wielogłowicową rakietą balistyczną, bo pociski nadlatują bezpośrednio z góry z dużą prędkością, no i te zjawiska optyczne, przynajmniej dla mnie, są dosyć nowe i unikalne. Chyba nigdy nie widzieliśmy ataku międzykontynentalną wielogłowicową rakietą balistyczną, no i myślę właśnie, że tak to może wyglądać. Takie rakiety, ale istnieją, o ile się orientuję, od czasów mojego dzieciństwa, więc nie jest to nic nowego. Ale zapytałem spontanicznie Chata G P T i oto co mi powiedział. Międzykontynentalne wielogłowicowe rakiety balistyczne I C B M z systemami M I R V, czyli Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle. Na polski wiele niezależnie namierzanych pojazdów, chyba namierzających, pojazdów powrotnych, powrotnych, że z kosmosu wracają, no nieważne. Zaczęły one wchodzić do służby w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku jako element wyścigu zbrojeń między U S A i Z S R R. Poniżej kluczowe informacje o ich rozwoju. No to krótko tylko. Pierwsze I C B M-y z systemem M I R V w U S A to były Minuteman trzy. Weszły do służby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. To jest ponad pięćdziesiąt lat temu. Minuteman trzy, czy Minuteman trzy, był pierwszym na świecie I C B M-em z systemem M I R V, wyposażony w trzy głowice jądrowe. Każda zdolna do niezależnego rażenia różnych celów. Osiągał zasięg do trzynastu tysięcy kilometrów. Wystrzeliwali go z podziemnych silosów. A w Rosji pierwsze I C B M-y z systemem M I R V to były R trzydzieści sześć M, określenie NATO S S osiemnaście Satan. Satan. Wejście do służby w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, no czyli też prawie pięćdziesiąt lat temu. Jest jeszcze wersja R trzydzieści sześć M dwa Wojewoda. Mogła przenosić do dziesięciu głowic M I R V, niektóre źródła wskazują nawet piętnaście głowic. I była jedną z najbardziej niszczycielskich rakiet Związku Radzieckiego, zdolną do rażenia celów w promieniu szesnastu tysięcy kilometrów. No i tu sobie zapisałem dalej. Te rakiety mają, czyli około pięćdziesięciu lat, więc może przyszedł czas, aby się ich w jakikolwiek sposób pozbyć. Oczywiście nie były one uzbrojone w głowice nuklearne, ale w jakieś tam ślepaki. Ale jako ciekawostkę dodam, że dostałem od widzów linki do forum, w którym użytkownicy twierdzą, że głowice te były podczas lotu wyposażone w ładunki nuklearne, jednak Federacja Galaktyczna, czyli prawdopodobnie chodzi o kosmitów, te ładunki unieszkodliwiła przed trafieniem. Bardzo fajna wizja, bardzo mi się podoba. Niestety za mało wiem o Federacji Galaktycznej, aby się do tego odnieść. Więc ja przypuszczam, że Rosjanie w zmowie z Amerykanami zrzucili je bez głowic jądrowych, ale uzbrojone w jakieś symboliczne głowice konwencjonalne, po to, aby przestraszyć cały świat i w tym amerykańską opinię publiczną.
Teraz wszyscy wspólnie będziemy chętniej wydawać więcej pieniędzy na zbrojenia przeciwko niesamowitemu nowemu zagrożeniu ze strony Rosji. Nowemu zagrożeniu, gdyż oficjalnie ze strony Rosji twierdzi się, że nie była to jakaś stara rakieta balistyczna, tylko nowy pocisk manewrujący. No pytałem znowu czata G P T, nie? Nawet ciekawe rzeczy wyszły, bo trudno mu było znaleźć, ale w końcu napisał mi tak. Rosyjski pocisk Oresznik, bo o tym mówi Putin, nie? Po polsku Leszczyna, to nowo zaprezentowany pocisk hipersoniczny, który został ogłoszony przez prezydenta Władimira Putina jako przełomowy w arsenale Rosji. Jest to manewrujący pocisk średniego zasięgu I R B M, zdolny osiągać prędkość Mach dziesięć. Pocisk ten został stworzony jako system nienuklearny, mający potencjał do wykonywania precyzyjnych uderzeń strategicznych. Jego zasięg obejmuje całą Europę, co stanowi strategiczne zagrożenie dla NATO i państw sąsiadujących z Rosją. Oresznik najprawdopodobniej bazuje na wcześniejszych projektach rosyjskich, takich jak R S dwadzieścia sześć Rubeż, z możliwością ulepszonych zdolności manewrowania i przenoszenia wielu głowic. Eksperci sugerują, że pocisk może być również przystosowany do przenoszenia tak zwanych hipersonicznych szybowców, które charakteryzują się zdolnością do omijania systemów obrony przeciwrakietowej. Jednakże Rosja nie ujawniła jeszcze szczegółowych danych technicznych, a zdania na temat jego rzeczywistej skuteczności są podzielone.
Открыто, публично, без опасения противодействия со стороны противника.
To jest na polski przetłumaczone. Co to jest? A to jest ten Oresznik. Poczekajcie, to od początku puszczę może. Wyłączę te napisy. New terrifying video footage. Straszny materiał wideo pokazuje ruską siedem przecinek sześć mil na godzinę Oresznik Hypersonic rakietę lecącą przez niebo. No trochę to jest widoczne, nie? To nie jest tak, że ona tak cichutko leci. Ja pieprzu. Ja czasami myślałem, wiesz, oni tam gadają, że to są rakiety, a tak naprawdę może to jest jakieś, kurczę, takie mega mocne roz-, rozpylanie chemtrailsów w nocy, czy coś. Oni nam tylko ściemniają, że są jakieś tam rakiety. To drugie, co chciałem wam powiedzieć, to tu ten właśnie Florian Home.
Heute ohne Begrüßung, heute ohne Begrüßung, komplett hardcore.
Content będzie hardkorowy, zobaczcie, siedem minut tylko. I on tutaj, ja, ja to przetłumaczyłem już wcześniej, teraz mogę wam przeczytać, patrzcie.
Beitrag. Die Ukraine wird vollkommen zerstört, kriegt acht Millionen Ukrainer unser Land werden enteignet.
Ukraina zostanie całkowicie zniszczona. Dostaną osiem, Niemcy dostaną osiem milionów Ukraińców. Zostaną wywłaszczeni, to doprowadzi jeszcze do jakichś tam solidarnościowych, wiecie, składek dla uchodźców wojennych z kraju, który ani należy do Unii, ani do NATO.
Das führt zu Solidarleistungen für Flüchtlinge aus der Kriegszone, aus einem Land, das weder E U oder NATO ist. Das ist die These heute.
To jest teza dzisiaj. No i to będzie prawdopodobne właśnie dzięki broniom dalekiego zasięgu, które pochodzą z Europy, z NATO, z U S A i z Anglii.
Wird enorm wahrscheinlich durch Langstreckenwaffen, die aus Europa kommen, aus der NATO kommen, aus den äh, U S A und aus England. Gott sei Dank kann äh, Scholz mit ihnen nicht spielt mit Taurus-Raketen, aber hier wird gerade geputscht äh, und soll durch Pistorius ersetzt werden.
Dzięki Bogu Scholz nie współpracuje, widzicie, Taurus, ale właśnie jest robiony pucz przeciwko Scholzowi. Ma być zastąpiony Pistoriusem. No nie będzie chyba raczej, bo Pistorius już powiedział, że on nie chce być kanclerzem, a jak wiemy, kanclerzem ma być BlackRock Merz, nie?
Wenn diese Waffen intensiv eingesetzt werden gegen die russische Bevölkerung, befindet sich Europa im Krieg mit Russland.
Gdy te bronie będą intensywnie używane przeciwko ludności rosyjskiej, Europa znajduje się w wojnie z Rosją.
Die ganze Zeit läuft dieses Spiel schon.
Ta gra już leci cały czas, że oni są niby słabi, oni nie mają jakiejś czerwonej linii, możemy na nich napierdzielać ile chcemy i on mówi, że on w to w ogóle nie wierzy.
Da sagen die schwach, die haben keine rote Linie, wir können auf die rumhacken. Das glaube ich überhaupt nicht. Ich habe auch sehr gute Quellen und ich habe bei meinen Prognosen, dass äh, das Gold, leider Gold tief liegt, hat er gesagt, äh, die Russen werden ja nur, die, die Durchsetzen, ganz einfach, reine, reine Mathematik und Struktur.
Ma też bardzo dobre źródła i leżał dobrze swoimi prognozami, jeśli chodzi o tą wojnę. Bardzo dobrze, złoto. Ruscy osiągną swój cel mniej więcej. Bardzo proste, to jest czysta matematyka i struktura.
Aber was passiert demnächst, wenn es zum Plattmachen kommt?
Ale co się stanie później? No, osiem milionów Ukraińców.
Ich zum Plattmachen.
Z jego źródeł, że będą masywne ataki na Kijów, przede wszystkim na parlament, na lotniska.
Äh, massive Attacken auf Kiew, vor allem das Parlament, die Flughäfen, die Botschaften sind schon geleert.
Wszystkie ambasady są już opróżnione.
Das ist ein ganz schlimmes Zeichen in Kriegsfahrt.
To jest bardzo niedobry znak podczas takich eskalacji.
Drei Nuklearkernkraftwerke gibt es, in Rivne, Khmelnytsky und Pivdenny.
Ale tutaj pokazuje taka mapa. Trzy elektrownie atomowe są.
Sind strategisch nicht wichtig.
Jedna w Rivnie, to jest tu, Chmielnicki, tu i w południowej Ukrainie, tu.
Die Russen
To jest chyba duża, widzicie? Nie wiem, ma sześć tych, nie wiem tutaj. Mówi, że te trzy nie są strategicznie ważne, że Rosjanie idą na Dniepr, że oni to mają jakby na celowniku, powiedzmy.
haben den Dnieperfluss auf dem Schirm. Schaut euch die erste äh, Karte an.
Spójrzcie sobie na tą mapę, mówi, co jest ogólnie na tym całym polu, co się dzieje.
Was ist im Gesamtfeld los? Und Psychologie der Teilnehmer ist wichtig. Biden,
Że również psychologia uczestników jest ważna. Wiecie, on tak gada trochę, tak rzuca wątkami, ciężko się go tłumaczy generalnie, on tak gada właśnie jak gada. Biden, aha, psychologia uczestników. Jego pierwszy syn umarł na raka mózgu w wieku czterdziestu sześciu lat.
sein erster Sohn stirbt an Hirnkrebs mit sechsundvierzig Jahren, Hunter könnte siebzehn Jahre ins Gefängnis landen.
Hunter mógłby pójść na siedemnaście lat do więzienia i jest złym przegrywem, nie umie przegrywać.
Ähm, und er ist ein schlechter Verlierer, er ist nicht ganz bei sich. Eine Seite hat die Zeichen von Demenz ist nicht im Griff, aber er ist definitiv bitter.
To chyba o Bidena starego chodzi, że on już też nie jest całkiem przy sobie. O znaki demencji, no to ja wiem, że nie ma się pod kontrolą, ale jest zdecydowanie zgorzkniały.
Wahl wurde haushoch, haushoch verloren, zweiundsiebzig Millionen für die Republikaner, fünfundsechzig Millionen für die Demokraten.
Przegrał strasznie wybory, siedemdziesiąt dwa miliony dla republikanów, sześćdziesiąt siedem dla demokratów.
Verlust auf gleicher Seite, das Trump Trump ist erst in sechzig Tagen, verdammt nochmal, das ist sehr viel Zeit.
No i Trump za sześćdziesiąt dni dopiero dojdzie do władzy, nie? I on mówi tu verdammt, to jest bardzo dużo czasu.
Biden hat einen Bereich seiner Botschaft enteignet, die Demokraten auch Torpedierung der Trump-Regierung, ein machbares Deal zu, äh, zu bewirken, weil die Russen finden das auch nicht wirklich lustig, was gerade abgeht.
No i że Bidenowi udało się storpedować rząd Trumpa, zrobić jakiś deal z ruskimi, bo Rosjanie, Rosjanom to się wcale nie podoba, co się teraz dzieje.
Und der größte Prognostiker, Mark der Polymark, stellt das Risiko einer, einer, einer Nuklearauseinandersetzung.
Tu jakiś prognostyk, Mark de Welt, nie wiem, Polymark, jeśli znacie coś takiego, no stawia prawdopodobieństwo wojny nuklearnej, patrzcie tu.
Gestern war der, diese Bewertung sage und schreibe bei achtzehn Prozent für das Jahr zweitausendvierundzwanzig.
I mówi, że wczoraj to było osiemnaście procent na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Wenn ich das nicht äh, in mein Kriegs-Eskalationsmodell einbaue, dann wäre ich ein Idiot.
I on mówi, że gdybym nie wbudował tego do mojego modelu eskalacyjnego, to byłbym idiotą. Ja nie wiem, o co chodzi, on tutaj jakoś gada naprawdę trochę jak pokręcony, on jest trochę pokręcony, nie?
Erstmal.
On mówi tak, najpierw, że ja pracuję z teorią chaosu już od, od młodości i również z takimi modelami eskalacji.
Äh, ich arbeite mit Chaos-Theorie seit äh, meiner Jugend und natürlich auch mit solchen Eskalationsmodellen, wirtschaftlichen äh, äh, Modellen.
To są jakieś tam gospodarcze modele, że tam czasami coś odbiega, że aha, to chyba chodzi, to trudno zrozumieć, to chyba chodzi o prawdopodobieństwo wojny, że we wrześniu to było trzydzieści jeden procent.
Das Modell stand nämlich, ich habe es mal im September waren einunddreißig Prozent Wahl gegen bei vierundzwanzig Prozent, aktuell bei vierunddreißig,
Jeżeli Trump wygra, to miało być dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu procent, a jeżeli Trump, nie, jakby poszedł na dno, coś mniej więcej w tym stylu, to by było trzydzieści cztery do trzydziestu sześciu chyba procent, tak mi się wydaje.
Inhalt teilweise zweihundert Faktoren, aber ich erkläre euch gleich, warum das so wahnsinnig wichtig ist. Also Ukraine, die Ukraine berichtet, dass französische äh, Raketen auf Russland abgeschossen werden.
Na początku myślałem, że to chodzi o prawdopodobieństwo, kto wygra, że ten, a to chyba chodzi o prawdopodobieństwo wojny, że gdyby Biden wygrał, to by było trzydzieści cztery trzydzieści sześć, a Trump dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem, a teraz jest na trzydzieści jeden, czyli coś pomiędzy dokładnie. No i że ten model zawiera dwieście różnych czynników.
Die Amerikaner behaupten auch, dass Storm Shadows Raketen äh, in England äh, gebaut werden.
Ukraina zgłasza, że francuskie rakiety dalekiego zasięgu wystrzeliła na Rosję, no i że też Storm Shadowsy, które w Anglii są budowane, też wystrzeliła.
Ähnliches, das genau dasselbe. Was machen die Russen? Wir wissen das sehr genau. Das nationale Stromnetz in Osteukraine ist schwer beschädigt.
Co robią Rosjanie? Wiemy to bardzo dokładnie.
Das wird ein saukalter, schwerer Winter äh, in der Ukraine.
Narodowa sieć elektryczna w zachodniej Ukrainie jest ciężko uszkodzona.
Und man an Land gibt es schon bis zu sechs Kilometer pro Tag.
To będzie świńsko zimna zima w Ukrainie i mówi, że Rosjanie zdobywają czasem że sześć kilometrów, no że posuwają się o sześć kilometrów dziennie do przodu.
Nur mal die Hälfte macht ja hundertdreiundvierzig, das ist man am Dnepr. Was passiert Propaganda-Level auch so ein Faktor.
Mówi, że gdyby nawet wziąć połowę, to jest, nie wiem, sto trzysta kilometrów, no on tak gada chaotycznie. To są zaraz nad Dnieprem. Poziom propagandy jest podniesiony.
Propaganda-Level wird erhöht, auch so ein Faktor.
To też taki czynnik, bo mówili chyba, że żołnierze z Korei Północnej są na froncie, ale mówię, że to nieprawda.
Äh, Nordkorea, Nordkorea sogar in der Kampffront. McGregor, das ist immerhin der Senior Militärberater von Trump gewesen oder ist weniger eben doch immer noch vielleicht
Według tego McGregora, na pewno słyszeliście, to jest ten, on nawet mówi, że to jest jednak jakby nie było senior doradca wojskowy Trumpa.
Die sind ausschließlich in Ostsibirien.
Był i może nawet jest, to chyba jest rozmowa na ten temat właśnie. I on ma fantastyczne źródła i mówi, że ci Nordkoreańczycy są tylko we wschod- na wschodniej Syberii.
Schaut mal auf die Karte, Ostsibirien ist Ukraine ist mehrere tausend Kilometer. Aber das ist kein Joke.
I spójrzcie sobie na mapę, gdzie jest Syberia Wschodnia, a gdzie Ukraina. To jest kilka tysięcy kilometrów, ale to nie jest dowcip, bo no on tak gada chaotycznie, mówię jeszcze raz, wiem, że się powtarzam, no ale no tak, tak gada. Jak ktoś zna niemiecki, nie chce posłuchać, to jest siedem minut. Ale słuchajcie, że fiński i, szwe- i szwedzki rząd ostrzegają ludność przed wojną z Rosją, rozumiecie?
Die finnischen und die schwedische Regierung warnt die Bevölkerung vor Krieg mit Russland. Versteht ihr?
A Rosjanie się przygotowali.
Die Russen haben sich vorbereitet.
Są łodzie podwodne, rosyjskie łodzie podwodne, również nuklearne w Atlantyku, w Morzu Północnym, przed Kubą i nawet w Morzu Śródziemnym.
Es gibt äh, U-Boote, russische U-Boote, auch nukleare, im Atlantik, in der Nordsee, vor Kuba und selbst im Mittelmeer. Und die zeigen wissen, was passiert in der Politikszene, ist auch wichtig. Das ist, ähm, natürlich wird ein Scholz-Putsch durch einen Militario General Pistorius durchsetzen vorbereitet und eine Amtserhebung durch Grüne, Kriegshetzende und ähm, ähm,
I oczywiście przygotowuje się Scholz Putsch, czyli pucz na Scholza, on na niego tak mówi Militario General Pistorius. No próbują przeprowadzić i przygotowują. Chcą chyba Scholza z urzędu wywalić, pozbawić urzędu przez zielone, zielonych podżegaczy wojennych i BlackRock Merza, czyli tego Friedricha Merza, który ma zostać kanclerzem z C D U, który był wcześniej C E O BlackRock Germany.
BlackRock Merz, nämlich das sich die ähm, E U D in C von Apfel und Ei, ist auch ein Kriegsbefürworter, ein Kriegshetzer.
Że interesującym by było wciągnąć sobie po prostu Ukrainę, czyli za jabłko i jajko. Nie wiem, jak oni chcą wciągnąć sobie Ukrainę, chyba nie wiem. Też znaczy, że Friedrich Merz też jest jakby podżegaczem wojennym, popiera wojnę i no to jest podżegacz wojenny.
Vergisst man aber wieder, muss wieder springen. Einen anderen Fakt, wie ist, was machen die Ausbau, Verstärkung militärischer Ressourcen in der Region Kaliningrad.
Inne pytanie, co robią Rosjanie? To się nawet rymuje. Rozwój zasobów militarnych w regionie Kaliningradu.
Das ist mächtig. Schaut mal auf die Landkarte, wie nah das an Berlin ist. Wie Ausbau, Verstärkung militärischer Ressourcen in der Region Kaliningrad.
Patrzcie, to jest obwód kaliningradzki. W tym regionie Kaliningradu, mówi, że to jest potężne.
Das ist mächtig. Schaut mal auf die Landkarte, wie nah das an Berlin ist.
Spójrzcie na tą mapę, jak to jest blisko Berlina.
Wie nah das zu Kopenhagen, äh, Helsinki und Stockholm ist.
Aha, to zaraz chyba tutaj będzie jeszcze, to widzicie. Jak to blisko jest Berlina do Kopenhagi, Helsinek, Sztokholmu i tak dalej.
Es reicht auch nach London, wenn ich Kinschal-Raketen nutze.
Nawet do Londynu, jeżeli użyje tych Kinżal rakiet.
Ja, was macht Russland?
Spiegel mówi, że Rosja chce rakiety Kinżał przenieść do Kaliningradu, a to już dawno mówiła.
Äh, Spiegel sagt, Russland will Kinschal-Raketen nach Kaliningrad verlegt haben. Und dann sagt Russland, hey, wir haben sie schon längst verlegt.
A tu nagle Rosja mówi, już dawno je przenieśliśmy, mamy też samoloty bojowe, wszystko już dawno zrobiliśmy.
Ja, die Kampfflugzeuge und Kinschal-Raketen. Wir haben es schon längst gemacht. Also, Paris, London, Helsinki, Stockholm, Berlin, alles im Spiel, Amsterdam, Rotterdam, what the fuck.
A to mówi, aha, czyli również i na Paryż, Londyn, Helsinki, Sztokholm, Berlin, wszystko jest w grze jakby, nie? Amsterdam, Rotterdam, what the fuck. Ci niewielu ludzi, którzy jakby działają przeciw temu w tej, w tej absolutnie chorej umysłowo kampanii zniszczenia świata i tu wymawiam wielkie jakby komplementy naszemu kanclerzowi Scholzowi, który się nie dał w to wciągnąć.
Die einzigen wenigen Leute, die dagegen wirken in dieser absoluten geisteskranken äh, Weltvernichtungskampagne, da ich muss mal ein Riesenlob aussprechen unserem Kanzler Scholz, der sich da nicht in den Abgrund reißen lässt. Das ist Genscher-Qualität, Westerwelle in der Phase mit, ähm,
Chodzi o to właśnie, że Scholz, a to już wam kiedyś mówiłem, Scholz się nie zgadza na te Taurusy dla Ukrainy, cały czas ma, na niego jest presja. Zwłaszcza ci lobbyści niemieckiego przemysłu zbrojeniowego strasznie na niego cisną i do tego stopnia, że właśnie wygląda nawet na to, że może dojść do jakiegoś puczu, że nawet, że Scholz się nie da wciągnąć w tę przepaść.
mit dem Irak-Krieg, ich glaube, da war ich dabei, und Helmut Schmidt, Diplomatie goes first.
I mówi, że to jest jakość Genschera, to Genscher to był kiedyś taki, ja nie wiem, minister spraw zagranicznych chyba, rzeczywiście taki bardziej ten, ale on tu mówi, że to jest jakość Westerwelle, Westerwelle to był z F D P taki e, gej, taki blondynek, ale możliwe, że on był całkiem okej polityk.
Abschließende Worte.
Aha, że to było w fazie wojny z, z Irakiem, że, że po prostu nie dał wciągnąć Niemiec do tej wojny, Polacy się tak cieszą, nie, że myśmy tam trochę uczestniczyli, mogliśmy trochę polizać dupę Amerykanów, a Niemcy się cieszą, że się nie dali wciągnąć. No. I że on przypomina Helmuta Schmidta, to jest ten, co zawsze fajkę palił, nie?
Kursk-Abenteuer vorausgesehen, über fünfzigtausend ukrainische Tote in der Region ist komplett blankgelegt, das ist ein kompletter Putsch.
Że dyplomacji goes first, że najpierw musi dyplomacja iść. W każdym razie on mówi, że tą przygodę z Kurskiem on przewidział. W międzyczasie mamy już pięćdziesiąt tysięcy ukraińskich trupów w regionie. I mówi, że ten region jest kompletnie jakby blank gelegt, no to jest taki, nie wiem, odsłonięty totalnie, ale nie wiem, co on ma na myśli, no mówię wam, tak dziwnie gada.
Und ähm, natürlich äh, behauptet Kiew wieder, Russland setzt erstmals Interkontinentalrakete ein im Angriff auf Kiew.
I oczywiście Kijew twierdzi znowu, że Rosja używa rakiet interkontynentalnych, nie, z tym atakiem na Kijów.
Glaube ich nicht unbedingt, man sollte gar nicht alles, was glauben, was man hier liest, aber abschließend mit der Ironie des Jahres.
On mówi, że on w to niekoniecznie wierzy, bo nie wolno we wszystko wierzyć, co się czyta, nie musi wcale tak być, ale na końcu, jako ironia roku w ogóle, Londyn zarzuca Putinowi eskalację.
London wirft Putin Eskalation vor. Was ein Bullshit. Und das ist der wahre Great Reset, Leute.
Nie, mówi, co za bullshit. Mówi, to jest prawdziwy Great Reset, nie? Nie wiem, o co mu tutaj chodzi. To jest hyperaccelerated, czyli hyperprzyspieszony wielki reset.
Hyperakzelerierte Reset. Wie wollen wir in Europa fünfzehn bis zwanzig Millionen verschiedert?
Mówi, jak my chcemy w Europie piętnaście do dwudziestu milionów uchodźców z Ukrainy wyżywić.
Das kann auch noch sein, dass aus anderen Regionen noch einige sind, die auch reingeschickt werden aus der Region Osten.
No, a on jeszcze mówi, to jest podejrzane. Mówi, że Ukraina to jest jedna, że jeszcze z innych regionów może ktoś przylecieć, czyli tu może nawet o Polaków chodzić, jak nam tutaj zaczną redzikowo bombardować gdzieś.
Das ist Sonderabgaben, das sind Grundleistungen, Supersolidarität, Enteignung, die Häuser sind voll, der Markt geht.
No, plus jeszcze jest... Y Po drodze dowiedziałem się jednak ciekawych rzeczy, które, a, którymi się z wami krótko podzielę. A mianowicie, no bo pytałem o pocisk, który osiąga Mach dziesięć, no i patrzcie, co mi Czeto Geppetto najpierw napisał. Najpierw mi to napisał, nie? Nowy rosyjski pocisk, który osiąga prędkość około Mach dziesięć, to Avangard. Jest to zaawansowany system uzbrojenia hipersonicznego, który Rosja oficjalnie wprowadziła do służby w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Charakterystyka Awangarda, typ hipersoniczny pojazd szybujący, H G V, Hypersonic Glide Vehicle. Prędkość około dwadzieścia siedem Mach. Rosja deklaruje, że przekracza dwadzieścia Mach, czyli ponad dwadzieścia cztery tysiące kilometrów. Awangard może manewrować zarówno w atmosferze, jak i poza nią, co utrudnia jego przechwycenie przez systemy obrony przeciwrakietowej. Może zmieniać trajektorię lotu, dzięki czemu jest mniej przewidywalny. Może przenosić głowice nuklearne o sile do dwóch megaton. Przypomnę, że Hiroshima, Nagasaki tam było jakieś piętnaście do dwudziestu kiloton. Kiloton, nie? Czyli tysiąc razy mniej. sto razy mniej dokładnie. Istnieją również doniesienia o możliwości zastosowania konwencjonalnych głowic. Zasięg, dwukropek, integruje się z rakietami balistycznymi dalekiego zasięgu, takimi jak R S dwadzieścia osiem Sarmat, co pozwala na rażenie celów na odległość nawet szesnastu tysięcy kilometrów. To ciekawe, to oni wtykają je chyba do tej rakiety Sarmat i wystrzeliwują, a one później dopiero lecą same czy coś. Nie wiem, już nie chciało mi się sprawdzać, ale chyba nic nie wiadomo jeszcze tak dokładnie o tym. Awangard jest częścią nowego rosyjskiego arsenału mającego zademonstrować przewagę w broni hipersonicznej. Putin określił Awangarda jako praktycznie nieprzechwytywalny przez istniejące i planowane systemy obrony przeciwrakietowej. No to po co planować takie systemy, które nie przechwytują? No, no nieważne. No to był Ernst. Tutaj pytania od widzów są, no i właśnie się pytają o Ukrainę, jak on widzi Ukrainę, nie?
Ukraine-Krieg sich ausweiten? Wird ein dritter Weltkrieg über uns einherbrechen, fragt Martin.
Czy przyjdzie trzecia wojna, jakiś tam Markus, Martin.
Ja, da kann ich auch nicht in eine Kristallkugel gucken. Also man muss sagen,
No mówi, że on też nie potrafi zajrzeć do szklanej kuli. Jak się spojrzy na sumienie polityków, to no nie wygląda za dobrze.
Ukraine-Krieg tatsächlich im nächsten Jahr möglicherweise beendet wird. Deswegen,
Myśli, że ta wojna na Ukrainie zostanie w przyszłym roku raczej zakończona, bo Ukraina po prostu już nie ma żołnierzy.
ich denke, für Donald Trump wäre das ein großer Erfolg,
Dla Trumpa to byłby wielki sukces. On by się jako prezydent pokoju prezentował. Putin również mógłby to zakasować jako sukces swój,
weil ich denke, man wird die Ukraine dann aufteilen.
bo on myśli, że Ukraina zostanie podzielona, Rosja dostanie część, wschodnią Ukrainę dostanie Rosja i on myśli, że Putina cel jest w ludności troszkę spokoju zrobić dla ludności.
Russen mögen diesen Krieg auch nicht.
Bo Rosjanie tej wojny też nie lubią, dużo młodych Rusków tam umarło. To było dla obydwu stron fajne rozwiązanie, jakby się wojna zakończyła. Że stanie się coś innego, on oczywiście nie może wykluczyć. Jakie wysokie jest prawdopodobieństwo rzeczywiście uderzenia atomowego, nie? To jest bardzo poważne pytanie, nie? On mówi, że ty powiedziałeś wcześniej, że nie możesz sobie wyobrazić, żeby w takiej formie doszło do trzeciej wojny światowej. Że teraz do akcji wchodzą te rakiety dalekosiężne i tak dalej. I pytanie jest,
Ähm, drehen die komplett am Rad oder gehört das alles zum großen Spiel? Ja?
czy im odpieprzyło już kompletnie, czy wszystko to jest częścią jakiejś wielkiej gry? No i co mówi Wolf?
Ich denke, das gehört alles zum großen Spiel. Also uns
No, że on myśli, że to jest wszystko wielka gra. Ma, chcą przede wszystkim strasznie narobić strachu ludziom, zwłaszcza z tymi rakietami dalekiego zasięgu. On wychodzi z założenia, że Europa nie przeżyje jakiegoś uderzenia nuklearnego ze strony Rosji, ponieważ dlatego nie, że po prostu wojna jest z dwóch faz się składa, z niszczycielskiej i odbudowy.
der Zerstörungsphase und anschließend der Wiederaufbauphase. Also gefährlicher sehe ich die ganze Lage im Nahen Osten.
On bardziej niebezpiecznie widzi sytuację na Bliskim Wschodzie. Tam są relatywnie mało zaludnione obszary i tam można
Tatsächlich auch Mini-Nukes einsetzen, ist ja schon,
rzeczywiście mini-nuki, czyli takie malutkie nuklearne te używać.
ist ja schon passiert.
On mówi, że to już się wydarzyło tam. No ja nie słyszałem o tym.
Mi się wydaje, że na Ukrainie było może, ale, no, ale można tam używać jeszcze większych. Tam to odbudowie za bardzo nie przeszkodzi, bo tam i tak nie ma co odbudowywać. No w sumie ma rację trochę.
Europa und gerade auch in der Ukraine, glaube ich, da ist jetzt die zweite Phase, die wird einsetzen. Da wird BlackRock richtig absahnen,
Tu u nas w Europie, czy tam na Ukrainie właśnie teraz przechodzą do drugiej fazy. Ja już dużo bardzo słyszałem od ludzi, że tam odbudowują, że tam jakieś osiedla zajebiste budują, że coś, że no wszystko jest cyfrowe, nie? Nie wiem. No i on właśnie mówi, że tam BlackRock będzie budował, nie?
richtig nochmal Geld verdienen.
Znaczy, że BlackRock chce richtig zarobić hajs tam jeszcze na tej odbudowie, nie?
Und da würde so ein atomarer äh, Schlag denen natürlich das Ge- Geschäft einfach nur vermiesen.
No i zepsułoby im to biznes, takie uderzenie jądrowe, nie?
Gute Frage, haben wir nicht bereits den Dritten Weltkrieg?
No się pyta, czy mamy w sumie już trzecią wojnę światową po tym, jak Biden te rakiety udostępnił Ukraińcom? No mówi, że tam niektórzy ludzie twierdzą, że już dawno mamy trzecią wojnę światową, bo tylko ona jest, ona jest prowadzona hybrydowo, w cyberprzestrzeni po części. No ale sytuacja jest gorąca w każdym razie teraz bardzo.
Und äh, man muss sagen, also so eine, so eine äh, brenzlige Situation haben wir in den letzten fünfundsiebzig Jahren nicht gehabt.
Takiej sytuacji nie mieliśmy w ciągu ostatnich siedemdziesięciu pięciu lat. No ale mamy się nie dać przestraszyć, nie? W jakieś, jakimiś scenariuszami, bo sami będziemy wtedy w panice, a, pan-, a w panice jesteśmy łatwi do kierowania. A myślę, że to jest też jakby, to leży w tle przy tych rakietach dalekiego zasięgu. Że mamy się tak czuć, wiecie, zestresowani tym, że zaakceptujemy wszystko, co będą chcieli z nami zrobić ci potężni. Dobra, a ode mnie to na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.
I zobacz, czy nie zrobiłem jakiejś ankiety głupiej. Będzie w komentarzu przypiętym, jeżeli zrobię.